Pytałem się, kto go zabrał. Sam sobie pojechałem. I na to pieniądze, kurwa.
Kuźwa, weź mi to słońce, no.
Serc na niebie i tych akcentów bardzo romantycznych na pewno w Lesznie i wczoraj, i dziś nie brakuje.
To miało być serce trochę zimę. Chodź.
Daj no, mamuś, podasz mi kapelusz?
Tak.
Słońce.
Mogą Państwo ją zobaczyć na własne oczy. Za nimi leci. Za nimi lecą Lutek z druciarzem również w formacji, tworząc kanapę i mają za sobą flagę. I na białej czaszy z napisem Leszno z Leszczyńskiego Stowarzyszenia Spadochroniarzy Feniks Bartosz. Także moi Państwo, oni w tej chwili zbliżają się do lądowania. Mogą Państwo zwrócić swoje oczy tutaj przed
No, planowanie, szanowni państwo, do lądowania się na spadochronie to jest wyższa szkoła jazdy. Rzeczywiście to nie jest takie proste budowanie kręgu i już hyc, jesteśmy na ziemi. Tu wszystko musi odbyć się oczywiście idealnie i na celność. W końcu wiemy, że spadochroniarze słyną z tego, że często, gęsto biorą udział w zawodach na celność lądowania i potrafią wylądować na centrze o szerokości o średnicy 15 cm, więc wszystko da się zrobić, a to absolutni fachowcy. Przepięknie wyglądają te kanapy utworzone przez skoczków.
Już za chwileczkę będą dla Państwa budowali rundę do lądowania i wylądują tutaj przed Państwem. Ja tylko dopowiem, że są w stanie wylądować w centrum nie 15-centymetrowym, ale 2-centymetrowym. Taka dwuzłotówka i oni są w stanie wylądować w to zero, ponieważ są to mistrzowie celności lądowania. I teraz już dla Państwa lądują właśnie formacja Sky Magic oraz Bartosz z Leszczyńskiego Stowarzyszenia Spadochroniarzy Feniks. Przywitajmy ich brawami, nagrodźmy ich brawami.